W ciągu dwudziestu czterech lat, w okresie od tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego roku do tysiąc osiemset czterdziestego piątego, Wolff dużo podróżował. Był w Afryce, odwiedzając Egipt i Abisynię, w Azji, przemierzając Palestynę, Syrię, Persję, docierając do Buchary i Indii. Był również w Stanach Zjednoczonych, a w trakcie tej podróży wygłaszał wykłady na Wyspie Świętej Heleny. W sierpniu tysiąc osiemset trzydziestego siódmego roku przybył do Nowego Jorku. Wygłaszał kazania w Filadelfii i Baltimore, a w końcu skierował się do Waszyngtonu. Tam, jak napisał, z inicjatywy byłego prezydenta Johna Quincy Adamsa w jednej z izb Kongresu jednogłośnie udzielono mi możliwości wykorzystania sali kongresowej, abym wygłosił tam wykład. Miało to miejsce w sobotę w obecności wszystkich członków Kongresu, a także biskupa Virginii i duchowieństwa oraz obywateli Waszyngtonu. Ten sam zaszczyt spotkał mnie ze strony władz New Jersey i Pensylwanii, w których obecności przeprowadziłem wykład na temat moich prac badawczych w Azji, a także przyszłego osobistego panowania Jezusa Chrystusa. Doktor Wolff podróżował przez najdziksze miejsca obcych krajów bez wsparcia któregokolwiek z europejskich rządów, doświadczając wielu trudów i niezliczonych niebezpieczeństw. Zniósł chłostę w podeszwy stóp, cierpiał głód, sprzedano go jako niewolnika i trzykrotnie wydano na niego wyrok śmierci. Napadali na niego rabusie, a kilkakrotnie nieomal umarł z pragnienia. Pewnego razu stracił wszystko, co posiadał i musiał przebyć setki mil pieszo przez góry, śnieg zacinał mu prosto w twarz, a bose stopy drętwiały w zetknięciu ze zmrożoną ziemią. Kiedy ostrzegano go, aby nie szedł nieuzbrojony pomiędzy dzikie i wrogo nastawione plemiona, mówił, że jest, jak to sam określał, uzbrojony w modlitwę, zapał dla Chrystusa i zaufanie w Jego pomoc. Jestem również, powiedział, wyposażony w miłość Bożą i miłość bliźniego, jaką niosę w sercu i w Biblię w moim ręku. Gdziekolwiek się udawał, miał przy sobie Biblię w języku hebrajskim i angielskim. O jednej ze swoich późniejszych podróży powiedział: trzymałem w ręku otwartą Biblię. Czułem, że cała moja siła kryje się w tej księdze i że jest ona w stanie mnie podtrzymać. W ten sposób działał nie ustając, aż poselstwo o sądzie zostało zaniesione do dużej części zamieszkałego świata. Rozpowszechniał Słowo Boże wśród Żydów, Turków, Persów, Hindusów i wielu innych narodów i ras, zwiastując wszędzie, w najróżniejszych językach nadchodzące Królestwo Mesjasza. Podróżując do Buchary, odkrył, że nauka o niedalekim powrocie Pana znana jest ludziom żyjącym w odległych od siebie i zupełnie odizolowanych miejscach. Arabowie z Jemenu, napisał, posiadają księgę zwaną Sera, w której istnieje wzmianka o powtórnym przyjściu Chrystusa i jego chwalebnym panowaniu.
Oczekują oni wielkich wydarzeń w roku tysiąc osiemset czterdziestym. W Jemenie spędziłem sześć dni z potomkami Rekaba. Nie pili wina, nie sadzili winnic, nie siali ziarna i żyli w namiotach. Wspominali też starego dobrego Jonadaba, syna Rekaba. Odkryłem w ich plemieniu dzieci Izraela z plemienia Dan, które oczekiwały, że wkrótce przyjdzie Mesjasz na obłokach nieba. Podobną wiarę spotkał inny misjonarz wśród Tatarów. Pewien tatarski duchowny zapytał go, kiedy Chrystus przyjdzie po raz drugi. Kiedy misjonarz odparł, że nic mu o tym nie wiadomo, Tatar wydawał się bardzo zaskoczony taką niewiedzą u kogoś, kto twierdzi, że wykłada Biblię, i przedstawił mu to, w co sam wierzył w oparciu o proroctwa, mówiąc, że Chrystus przyjdzie w roku tysiąc osiemset czterdziestym czwartym. Poselstwo o powtórnym przyjściu Chrystusa zaczęto głosić w Anglii około tysiąc osiemset dwudziestego szóstego roku. Tutaj ruch nie przyjął tak zdecydowanej formy jak w Ameryce. Dokładny czas tego wydarzenia nie został wyznaczony, ale szeroko głoszono wielką prawdę o bliskim przyjściu Chrystusa w mocy i chwale. Nie dotyczyło to jedynie dysydentów i nonkonformistów. Angielski pisarz Morant Brock stwierdza, że około siedmiuset kaznodziejów Kościoła anglikańskiego było zaangażowanych w głoszenie owej Ewangelii o Królestwie. Również Anglia otrzymała poselstwo wskazujące na rok tysiąc osiemset czterdziesty czwarty jako czas powrotu Pana. W obiegu znalazło się mnóstwo publikacji na ten temat pochodzących ze Stanów Zjednoczonych. W Anglii dokonywano przedruków książek i czasopism. W tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku Robert Winter, Anglik z pochodzenia, który przyjął naukę o powtórnym przyjściu Chrystusa w Ameryce, powrócił do swojej ojczyzny, aby zwiastować powrót Pana. Wielu przyłączyło się do niego w tym dziele i wieść o sądzie zabrzmiała w wielu regionach Anglii. W Ameryce Południowej pośród barbarzyństwa i przewrotności duchowieństwa żył Lacunza, hiszpański jezuita, który samodzielnie studiując Pismo Święte dotarł do prawdy o bliskim powrocie Chrystusa. Przekonany, że powinien ogłosić ostrzeżenie, a równocześnie pragnąc uniknąć potępienia ze strony Rzymu, publikował swoje poglądy pod pseudonimem Rabi Ben Ezra, przedstawiając się jako nawrócony Żyd. Lacunza żył w osiemnastym stuleciu, ale jego książka dotarła do Anglii około tysiąc osiemset dwudziestego piątego roku i została przetłumaczona na język angielski. Jej opublikowanie pogłębiło rozbudzone wcześniej zainteresowanie kwestią powtórnego przyjścia Chrystusa.
W Niemczech naukę tę w osiemnastym stuleciu głosił Johann Albrecht Bengel, kaznodzieja kościoła luterańskiego oraz słynny uczony, biblista i krytyk. Zakończywszy edukację, poświęcił się studiom teologicznym, ku którym pociągał go jego pełen powagi i uduchowienia charakter, znajdujący wsparcie w jego wczesnej edukacji i dyscyplinie, jakiej poddawał się w sposób naturalny. Zmagał się z wątpliwościami i trudnościami natury religijnej, podobnie jak inni młodzi ludzie obdarzeni wnikliwością umysłu przed nim i po nim. Ze wzruszeniem wspominał, jak owe liczne strzały przeszywały jego biedne serce, sprawiając, że jego młode życie było niemal nie do zniesienia. Stając się członkiem konsystorza w Wirtembergii, bronił praw wolności religijnej. Popierając prawa i przywileje Kościoła, brał udział w każdej dającej się uzasadnić sprawie dotyczącej wolności, stając w obronie tych, którzy czuli, że pozostając w zgodzie z własnym sumieniem, muszą opuścić szeregi społeczności. Dobre efekty tego postępowania nadal można odczuć w jego ojczystym regionie. Kiedy na jedną z niedziel Adwentu przygotowywał kazanie na podstawie dwudziestego pierwszego rozdziału Księgi Apokalipsy, prawda o powtórnym przyjściu Chrystusa przeniknęła jego umysł nieznanym dotąd światłem. Przepełniony uczuciem, że jest to niezwykle ważne i że wspaniałość zdarzeń, jakie przedstawiono prorokowi, przekracza granice pojmowania, był zmuszony na jakiś czas zaniechać rozmyślań nad tym tematem. Po raz kolejny uczucie to z całą jaskrawością i mocą nawiedziło go, gdy wszedł na ambonę. Od tego czasu oddał się studiowaniu proroctw, szczególnie zaś proroctw Apokalipsy i wkrótce doszedł do wniosku, że wskazują one na bliski powrót Chrystusa. Data, na jaką ustalił moment przyjścia Zbawiciela, różniła się o kilka lat od tej, którą później przyjął Miller. Pisma Bengela rozpowszechniły się po całym chrześcijańskim świecie. Jego poglądy na temat proroctw były dość powszechnie przyjmowane w jego ojczystej Wirtembergii, a niektóre wydostały się poza granice Niemiec. Ruch, jaki zapoczątkował, działał po jego śmierci, a poselstwo o powtórnym przyjściu Chrystusa było znane w Niemczech w tym samym czasie, gdy przyciągało ono uwagę w innych krajach. Dość wcześnie niektórzy wierzący przenieśli się do Rosji i tam założyli kolonię, a wiara w bliski powrót Chrystusa nadal jest podtrzymywana przez niemieckie wspólnoty wierzących w tym kraju. Światło zaświeciło również we Francji i Szwajcarii. W Genewie, gdzie Farel i Calvin głosili nauki reformacji, Gaussen głosił poselstwo o powrocie Chrystusa.
Gdy był jeszcze studentem, spotkał się z ideą racjonalizmu przenikającą całą Europę w drugiej połowie osiemnastego i na początku dziewiętnastego stulecia. A kiedy rozpoczął służbę kaznodziejską, nie tylko nie wiedział, na czym polega prawdziwa wiara, ale wręcz skłaniał się ku sceptycyzmowi. W młodości zainteresował się studiowaniem proroctw. Gdy przeczytał historię antyczną Rollina, zwrócił uwagę na drugi rozdział Księgi Daniela i był wstrząśnięty zdumiewającą dokładnością wypełnienia się proroctwa, co dostrzegał również w zapisie historycznym. Było to wyraźne świadectwo natchnionego pochodzenia Pisma Świętego, będące dla niego niczym kotwica wśród niebezpieczeństw, jakich miał doświadczyć w przyszłości. Nie potrafił już zadowolić się naukami racjonalizmu, a studiując Biblię i poszukując jeszcze wyraźniejszego światła, po pewnym czasie posiadł silną i praktyczną wiarę. Idąc tropem swych studiów nad proroctwami, uwierzył, że powrót Pana jest bliski. Przejęty doniosłością i wagą tej wielkiej prawdy, pragnął przekazać ją innym. Jednak powszechnie panujący pogląd, że proroctwa Daniela są tajemnicą i nie mogą zostać zrozumiane, stanowił poważną przeszkodę. Ostatecznie postanowił, podobnie jak kiedyś Farel pragnący zdobyć serca mieszkańców Genewy, aby rozpocząć od dzieci, dzięki którym zamierzał dotrzeć do rodziców. Pragnąłem, aby było to zrozumiałe, powiedział później, mając na myśli formę swojego przedsięwzięcia, nie dlatego, że było mało ważne, wręcz przeciwnie, właśnie dlatego, że było niezwykle ważne. Pragnąłem przedstawić to w tak przystępny sposób, że skierowałem się z poselstwem do dzieci. Pragnąłem zostać wysłuchany i obawiałem się, że nie stanie się tak, o ile zwrócę się najpierw do dorosłych słuchaczy. Dlatego też zdecydowałem się wyjść do młodzieży. Zebrałem grupę dzieci. Gdyby się powiększyła, oznaczałoby, że słuchają, że się im spodobało, że są zainteresowane, że rozumieją i zastanawiają się i miałbym wkrótce drugi krąg słuchaczy, a potem pojawiliby się dorośli, żeby sprawdzić, czy warto jest poświęcić chwilę czasu, by usiąść i studiować. Gdyby tak się stało, cel zostałby osiągnięty. Jego wysiłek opłacił się. Gdy zwrócił się do dzieci, przyszli również starsi, aby go posłuchać. Galerie jego kościoła wypełniły się uważnymi słuchaczami. Wśród nich znajdowali się ludzie zajmujący wysoką pozycję w świecie nauki i w społeczeństwie, a także przybysze i obcokrajowcy odwiedzający Genewę. W ten sposób poselstwo powędrowało także do innych miejsc.
Zachęcony sukcesem Gaussen opublikował swoje wykłady z nadzieją upowszechnienia studiowania ksiąg proroczych wśród ludności francuskojęzycznej. Opublikowanie wskazówek, jakich udzielałem dzieciom, napisał, miało powiedzieć dorosłym, którzy tak często odrzucali podobne książki pod wymyślonym na prędce pretekstem, że są zbyt tajemnicze. Jakże mogą być tajemnicze, skoro potrafią zrozumieć je wasze własne dzieci? Gorąco pragnąłem sprawić, dodał, aby wiedza na temat proroctw stała się tak powszechna w naszych społecznościach wierzących, jak tylko było to możliwe. Naprawdę nie ma innego studium, które lepiej odpowiadałoby potrzebom naszego czasu. Dzięki niemu mamy przygotować się na zbliżającą się udrękę, czuwać i oczekiwać Jezusa Chrystusa. Choć Gaussen był jednym z najlepiej rozpoznawalnych i cenionych kaznodziejów głoszących w języku francuskim, po pewnym czasie został zawieszony w wykonywaniu służby publicznej. Główny powód stanowił zarzut, że zamiast powszechnie stosowanego katechizmu, w którym niemal w ogóle nie wspominano o praktycznej wierze, wykorzystywał w pracy z młodzieżą wyłącznie Biblię. Został później wykładowcą w szkole teologicznej, natomiast co niedzielę nadal pracował z dziećmi jako katecheta i przekazywał im zawarte w Biblii pouczenia. Jego prace nad proroctwami również wywoływały spore zainteresowanie. Zajmując stanowisko profesora dzięki publikacjom oraz dzięki ulubionemu zajęciu jako nauczyciela dzieci, przez wiele lat wywierał ogromny wpływ i był jak drogowskaz kierujący wielu ku studium proroctw wykazujących, jak bliski jest powrót Pana. Poselstwo o drugim przyjściu Chrystusa było głoszone również w Skandynawii i wzbudziło gorące zainteresowanie. Wielu ocknęło się ze stanu beztroskiego poczucia bezpieczeństwa, wyznawało swoje grzechy, porzucało je i szukało przebaczenia w Chrystusie. Jednak tamtejsze duchowieństwo przeciwstawiało się temu ruchowi, a w wyniku tych działań wielu głoszących poselstwo zostało wtrąconych do więzienia. Tam, gdzie w ten sposób uciszano tych, którzy opowiadali o zbliżającym się powrocie Pana, Bóg uznawał za słuszne w niezwykły sposób przekazać poselstwo przez małe dzieci.